Witam Was na moim kanale. Mm, w odcinku, gdzie Wam pokażę moje najładniejsze rysunki, jakie kiedykolwiek zrobiłam.
To jest chyba dużo. No, może tak dość.
Czy to są jakieś konie? Hmm, tak, możecie pomyśleć, dlaczego ten koń mm, stoi na mm, dwóch przednich kopytach. Nie wiem. Ja tego naprawdę nie wiem. Tak, ja to rysowałam, tak. Tak, wiem, ja powinnam wiedzieć, ale ja tego nie wiem. Mm, kolejne to jest... To jest taki... Yy, na razie to są takie bardziej konne rysunki. Ale to jest Pegas. I coś mi on chyba za ładnie nie wyszedł. Ale kolor ma ładny. Tylko ta obrącz jakaś taka krzywa. Um, to możemy sobie pominąć.
Mm, prawda.
Um, ale... To też... O. Um, tutaj mam żyrafy. Um, ładne żyrafy, o których się długo starałam. One są bardzo kolorowe, ale ich cienie nie. Prezentuję Wam mm, obrazek pod tytułem Zakochane konie, nawet z tyłu to pisem. Większość tych obrazków rysowałam w tamtym roku, bo wcześniej nie umiałam tak ładnie rysować.
Chyba.
O ile to jest ładne.
Chyba mm, pie, twój jedyny obrazek, który ma tytuł.
No, chyba tak. Mm, teraz mamy niedokończone <laughs> konie, dlatego pominiemy go sobie.
No to jest ładne.
No ładne, ładne.
Mm, nie. Jednak nie wszystkie te obrazki są takie ładne, jak myślałam. To jest bardzo dziwny obrazek. Bardzo dziwny.
No, prawda.
Hmm. Dlaczego ja takie coś narysowałam? Nie wiem.
To jest pytanie.
I jakby on nie ma nosa. No, no, nieważne. <clears throat> No, o, mm. Tu mamy rybę.
Wow. Piękna. Się postarałaś najwyraźniej.
Bardzo ładną rybę,
No.
którą sobie rysowałam przez mniej więcej dwie godziny. Poprawiałam to tło tyle razy, już mnie normalnie wkurzało.
Widzę, że tutaj kawałek mazakiem jest zrobiony.
Mhm.
To jest chyba nie wyszło z tym mazakiem i zaczęłaś czymś innym robić, co?
Mhm. Tak. Tu mamy kota, którego rysowałam bardzo dawno temu, dlatego ma taką skoślawą twarz. Ja go rysowałam... Mm, ja go rysowałam rok temu? Nie, nie, nie.
Chyba tak. Chyba tak.
Tak. Orzeł.
I tutaj.
Smok. I no... Mm, mhm, dobra. Okej. Ten smok jest naprawdę dziwny. Mm, nie, to nie. To pod żadnym pozorem nie. Teraz coś, co rysowałam z części jednej gry. Mm. W sumie nawet nie wiem, czy to tak wyglądało, czy ja sobie coś powymyślałam. Mm, tu są jakieś yy, flamastry. To jest jedyne, co to jest kolorowe.
Pewnie kolory sprawdzałyśmy. Na tym obrazku.
I... Mhm.
Mm, nie.
Papuga.
Nie. Ja, ja wiem, tak, tak, ja wiem, że papugi tak nie wyglądają, ale... Ale... Moja tak wygląda. Tu narysowałam swojego kota. Mm. Co to jest? Niech ktoś mi powie, co to jest? Dlaczego? Nie wiem.
Ciało kota. To jest łapa.
Mhm, okej. Teraz mm, ptak, którego... Mm, y, który...
Ładny.
Coś ma nie tak z nogami. Którego rysowałam w, mniej więcej dwa lata temu w święta? Y, bardziej w pobliżu świąt, bo zauważyłam obrazek z, jakby z takim... A, nieważne zresztą.
Klimatem świątecznym?
Yeah.
Właśnie to chodzi?
Nie ma nic do skomentowania, po prostu gruby Feniks. Mm, nie. sto procent nie. Mm, no, naprawdę. Super.
Nie.
Zobaczcie tylko, jaki piękny obrazek. Nieprawda?
To nie jest smok, tylko dinozaur ze skrzydłami. Tego może.
O, nie, nie, te, tego nie chcecie zobaczyć.
Tak, to też jest.
Te, tego też nie. Ale kolejną rzecz na pewno będziecie chcieli zobaczyć. A szczególnie osoby, które się interesują końmi.
Piękne arcydzieło konia.
A, ale napis jest brzydki.
Portret konia. Tak naprawdę sam koń został wykonany wcześniej, a napis wczoraj. <laughs>
I to na krzywo.
I to jakby tak od dołu, od dołu chyba jakoś tak.
E, tam skicowałam swojego kota, coś mi nie wyszło.
Coś. Nie pokazuj mojego konia.
Pokazać im to, Oliwia? Dobra, nie, to nie, super.
Hmm. Na razie pokaż tylko swoje.
Pokażę wam teraz mm, se- sekretariata.
Ja mogę przynieść te z lodówki?
E, tak, przynieś.
Sekretariat!
Te a swojego też mam przynieść?
Nie chcę. Sekretariat, y, nie, tak, płotki są krzywe, płotki są krzywe, ale my tutaj zwracamy mm, na tego konia uwagę. Mm, tak, na tego konia. Nie, nie, nie zwracajcie uwagi do góry, na te płotki, nie. Nie, ja zrobię coś, żeby nie było widać. Teraz muszę zwrócić uwagę tylko na sekretariat. I na jego mm, dziwną twarz, którą rysowałam ze swojego obrazka, którego narysowałam wcześniej. Ja tam twarz rysowałam z obrazka, którego narysowałam wcześniej, no ale... No chyba rozumiecie, nie? A zresztą. Mm, ale ładne. Nie, nie, nie. Tych płotków z góry nie widać.
Wrzuciłam razem z tym.
Spoko.
To jest tam mój jeden.
Mm, tak, a więc... Oto wilkołak! Mm.
Popularne, same popularne konie.
Rufian. Za chwilę wam pokażę, z jakiego obrazka rysowałam tą twarz. Mm, tak, tak. Z twarzą ma coś nie tak, ale tak. Nieważne. Tą twarz, za chwilę wam pokażę, z czego rysowałam. Znaczy buzię. Nie wiem, jak to się wypowiada, ale piszę sergar, a więc ja powiem sergar. Jak ser. <laughs> O. Tu miałam dać kopyta, ale nie, nie.
By było za długie.
Tutaj jest rysowane coś przez moją siostrę.
O moje.
Tu jest po polsku chyba morskie ciasteczko. Ale ja nie wiem. Nic nie wiem. To jest takie dziwne, bo ja to rysowałam na podłodze. Mogłam się bardziej postarać i mogłam to narysować na biurku.
Nie jest takie ładne jak sekretariat, kasztanka albo rufian.
Mm, dobra.
A Serga to nie wiem co to jest.
A tą twarz rysowałam mniej więcej z tego.
Ten na białej kartce był pierwszy. Pierwszy narysowany.
Tak. Pierwszy i przy okazji też z tego rysowałam tą twarz. On jest w biegu, dlatego nie pytajcie się, co ma za dziwne nogi, łzy. Nie, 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 nieważne.
Ja po prostu widziałam, jak
To rysujesz. I to jest moje największe arcydzieło konia, jakie kiedykolwiek narysowałam.
Jest pięknie. Tylko ten napis. Ten u góry.
Nie, Oliwia, nie. Przestań się ze mnie śmiać.
Ja się z ciebie śmieję? Nie.
Mm.
Po prostu mi chodzi o ten napis.
Mm, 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 mm. Ja to po prostu rozmazywałam papierem przez godzinę i przez dwie godziny ja to rysowałam. Widzę, że coś ma nie tak z oczami. Mhm. Ale z czego się ty się śmiejesz? Hm?
Ocy. Ocy.
<laughs> Przestań. Yy, on jest normalnie... Ym, o, jedno oko. Drugie oko. Taka jest różnica między nimi. No jaki? Normalnie koń z takim <laughs> tym, z takim oczami. Dobra, dobra. Nie. Wiecie co? Może ja to już skończę. Może nie było warto tego pokazywać. Mm, wiecie, jeśli doceniacie moje rysunki, to dajcie łapkę w górę. I koniec.